Dzień dobry, dzień dobry w dniu kolejnym. Zobaczcie, jakie piękne widoki z samego rana. Nie wiem, czy słychać też ptaki. Tak, słuchajcie, piękne widoki z samego rana. E, mamy gdzieś przed godziną dziewiątą. Ja już część e, obowiązków, e, które miałam do zrobienia, zrobiłam. Za chwileczkę pokażę Wam przesyłkę, którą dostałam od Samanty z Instagrama. I podziękowanie za to, że udzielam się na profilu. Ale to za chwileczkę Wam pokażę, tylko zawiesiłam się, słuchajcie, to chyba przez te ptaki ćwierkające i w ogóle. Tak i słuchajcie, tak prezentuje się zawartość mojej przesyłki. Tutaj mamy komosę ryżową białą. Szczerze powiedziawszy, ja widziałam niejednokrotnie, ale jakoś nigdy się nie złożyło, żebym kupiła, więc mam nadzieję, że jakieś pomysły mi się trafią fajne, chociaż powiem Wam, że już mam właśnie na to pomysł, żeby tą komosę dać z warzywami. Zobaczymy też jeszcze, czy coś tam mi się uda wymyśleć, bo kilka tam opcji e, widziałam. Także mamy tutaj komosę ryżową, słuchajcie. E, te kuleczki po prostu są obłędne, ale to jest coś, co można, wiecie, na tym po prostu przepaść. Na szczęście w środku jest chyba dziewięć, raz, dwa, cztery, pięć, chyba tak, dziewięć takich kuleczek, więc nawet jakbym otworzyła jedno opakowanie, rozdzielę wśród domowników, to wszystkich dziewięciu nie zjem. Kolejną rzeczą, słuchajcie, jest maska do twarzy. Z tego, co doczytałam, to ona chyba nawilża. Muszę jeszcze doczytać. Tutaj mamy taką właśnie żelową maskę. Kolejne, słuchajcie, jest to pomadka do ust bio, ale słuchajcie, ma tak śliczny kolorek. W ogóle zobaczcie, jakie to jest piękne opakowanie. No po prostu urocze. I zaraz Wam pokażę, jaki jest kolor w środku. I tak wygląda kolorek. Powiem Wam, że ona się troszeczkę uszkodziła, ponieważ ciężko było otworzyć, wiecie, z tego opakowania, ale no, opakowanie jest boskie. Do tego woda perfumowana C.
Coś takiego. Ta buteleczka też, słuchajcie, piękna. Mi się uda jedną ręką otworzyć, to Wam pokażę. No naprawdę bajeczna. No coś pięknego, słuchajcie. Coś pięknego. I bardzo ładnie pachnie. Chociaż teraz na lato ja tak ym, z perfumami to tak się wiecie, średnio, ale, ale naprawdę bardzo ładne. Kolejną rzeczą jest to, słuchajcie, masło do ciała, cud malina, malinowo-limonkowe. Nawet jeszcze nie otwierałam, nie sprawdzałam, bo muszę zużyć, szczerze powiedziawszy, jeszcze to, co mam. Ale, ale zapowiada się, słuchajcie, zapach również piękny. Co tutaj mamy? Tutaj jest serum do twarzy. Intensywnie nawilża i regeneruje. Także też jestem bardzo, bardzo ciekawa tego produktu. Nawet go nie otwierałam, tylko z góry patrzyłam, szczerze powiedziawszy. Wczoraj byłam dosyć późno odebrać przesyłkę. Coś takiego, tak się prezentuje buteleczka. A, szklana buteleczka. Do tego mamy, słuchajcie, takie batoniki czekoladowe na pokuszenie. Słuchajcie, tak, i blender Blendy Go dwójeczka. I muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o ten blender, to ja miałam go w koszyku już. I on dosyć długo u mnie był w koszyku. Ja miałam nawet z kodem rabatowym, bo on na stronie kosztuje chyba dwieście pięćdziesiąt, z tego co widziałam. Teraz jakoś w promocji jest po sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja miałam jakiś kod rabatowy, gdzie właśnie wchodziło za sto sześćdziesiąt czy sto siedemdziesiąt jakoś tak. I mówię, wezmę sobie, bo wiecie, fajnie jak gdzieś tam w drodze sobie użyć, bo to jest ten bezprzewodowy, jak go podładujecie, to on przez ileś tam razy możecie go po prostu używać i mówię, kupię. Ale to jeszcze była, jak była jeszcze jedynka, później pojawia się właśnie dwójka. No i mówię, dobra, to wezmę, no zawsze wiecie, gdzieś tam w drodze wrzucę, nawet kupię sobie z rynku owoce, dorzucę jakiś jogurt czy, czy, czy cokolwiek i będę miała. A tutaj y, Samantha zrobiła mi niesamowity prezent, niespodziankę, bo ja powiem Wam szczerze, nie wiedziałam kompletnie, y, co znajdzie się w przesyłce. Tak, słuchajcie, ja kompletnie nie miałam zielonego, bladego pojęcia, co będzie w przesyłce. Ta przesyłka tak naprawdę to jest podziękowanie właśnie za to, że udzielam się na profilu. To już Wam wcześniej chwilę powiedziałam temu.
I to nie jest na takiej zasadzie, wiecie, że ja przypuśćmy coś dostałam i nagle od, odobserwuję daną osobę, bo często tak właśnie jest. Zresztą widzę u siebie też na kanale i nie tylko u siebie, bo jak się pisze z jakimiś osobami, to wiecie, dzielimy się swoimi jak gdyby doświadczeniami i w ogóle tym, co się, co się dzieje na YouTube czy na Instagramie, bo Facebook, to powiem Wam, że tak u mnie troszeczkę odchodzi w zapomnienie, tym bardziej, że ostatnio znowu ktoś próbował mi się włamać i zastanawiam się po prostu, czy czasem go w ogóle nie usunąć, zostać ewentualnie tylko przy Messengerze, no bo z niego gdzieś tam też korzystam, a Facebook po prostu niech sobie idzie. Żeby nie było, nie jestem goła, tylko po prostu mam bluzkę już domową, ale no. Także odnośnie tej paczki i, i dla mnie było to zdziwienie, że po prostu ja myślałam, szczerze powiedziawszy, jak Samantha do mnie napisała, że chciałaby mnie, chciałaby przesłać mi drobny upominek w ramach podziękowań właśnie za to, że odwiedzam jej profil i że udzielam się na tym profilu. Zgodziłam się, jeszcze się śmiałam, że fajnie, bo niedługo mam imieniny, no ale w międzyczasie gdzieś tam wiadomo, każdy ma swoje też sprawy i tak dalej. Samantha wydała drugiego e-booka, jeżeli się nie mylę, więc plus do tego małe dziecko, to wiecie, to wszystko gdzieś tam w czasie zgrać, to czasami jest trudno, a jeszcze jak gdzieś tam jakieś problemy po drodze napotykają ludzi, no to wiadomo. Także ja czekałam, czekałam i słuchajcie, i nagle patrzę, mam w mailu informację, że idzie paczka. Wiedziałam, od kogo idzie ta paczka, bo mi się wyświetliło. I słuchajcie, wczoraj właśnie byłam odebrać tę przesyłkę i tak mówię, no znając Samanthę, mówię, na pewno gdzieś tam jakieś, no bo wiadomo, ma też współpracę i tak dalej, więc te produkty, które tam ona pokazuje, też niejednokrotnie, przypuśćmy w relacjach komentowałam, że o, to jest fajne, albo na przykład tego nie, nie testowałam, czy nie, nie smakowałam, czy coś, albo dzięki niej coś mi się udało, wiecie, przetestować, posmakować. To byłam przekonana, że tam gdzieś będą jakieś słodycze, czy tam może coś, coś, coś w ten deseń, słuchajcie, tak naprawdę. Nie spodziewałam się produktów kosmetycznych, zresztą ja nie spodziewałam się o w ogóle tak ogromnej paczki, bo dla mnie jest to bardzo duża paczka. I tym bardziej jeszcze raz dziękuję, jeżeli będziesz oglądała. Także no niesamowite, niesamowite po prostu, słuchajcie, niespodzianka. Wszystko przyszło całe. Nawet te, te, te cukiereczki, te wiecie, te pralinki takie, co są, to nawet to było w folii bąbelkowej, więc to nawet nie było zgniecione. Również to, co szklane tam było, to tak samo było fajnie zapakowane. Więc naprawdę wielki szacunek za to, że Osoba też, pomimo tego, że wysłała w ramach podziękowania, też wiecie, jakoś um, przygotowała tę przesyłkę tak, żeby ona dotarła cała. Pytaliście też mnie w wiadomościach prywatnych, czy to na Instagramie, czy na Facebooku, co z przesyłką od tej poprzedniej dziewczyny. Ja chyba, nie wiem, ja chyba mówiłam, że przesyłka doszła. Ktoś też chciał, żebym pokazała, co tam było. Ja chyba też mówiłam, że już większość produktów została, słuchajcie, skonsumowana, ale jeszcze mam dwie rzeczy. Jedna częściowo skonsumowana, druga nie. Podejrzewam, że to jest owsianka ze słonym karmelem. Także jeszcze nie testowałam. Ona ma, słuchajcie, długą chyba jeszcze datę do zeszłego, dobrze, zeszłego, do przyszłego roku, więc na razie jeszcze czeka na swoją kolej. To będzie taka, wiecie, alternatywa w razie gdybym czegoś nie miała, to szybko sobie zrobię. I takie krążki proteinowe z śmietana i cebulka. Powiem Wam, że to jest tak obłędne. Ja nawet podzieliłam dziewczyny. Także żeby nie było, że nic nie ma, bo jeszcze jest. To są, słuchajcie, takie krążki. No to akurat nie, nie wygląda to jak krążek. Coś takiego. Pachnie niesamowicie kremowo, cebulowo i w smaku jest, słuchajcie, naprawdę, jakbym miała oceniać to dziesięć na dziesięć, po prostu rewelacja. Jak gdzieś znajdę, to, to coś takiego sobie zamówię, bo naprawdę muszę Wam powiedzieć, że bardzo, yy, bardzo fajne. I jeżeli chodzi o gramaturę, znaczy o kaloryczność, jakby ktoś był zainteresowany, to jest produkt wegański, to te opakowanie ma sto dwadzieścia trzy kalorie całe. Także też uważam dla osób, które gdzieś tam liczą te kalorie, to też fajna alternatywa, tak? Bo sto dwadzieścia trzy kalorie, no to umówmy się, nie jest aż tak dużo, a tych tutaj krążków jest naprawdę sporo i powiem Wam, że ja zjadłam kilka i byłam syta. Może dlatego też, że ja po prostu, jak są takie smakowe, to też nie jem wszystkiego, wiecie, na hura, bo po jakimś czasie po prostu już ten smak, zapach już mi zaczyna, mi osobiście zaczyna trochę przeszkadzać i, i, i tak dalej, ale te naprawdę są, słuchajcie, rewelacyjne. Także jak ktoś będzie miał dziś okazję, to sobie, słuchajcie, kupujcie, zamawiajcie. I co jeszcze? A i oczywiście tamta przesyłka, ta z Anglii, doszła cała. Już teraz nie pamiętam, ile czasu czekałam od, od wiadomości ostatniej, e, którą pisałam z tą dziewczyną, ale przyszła przesyłka, także no co prawda nie była też zabezpieczona, dlatego myślałam, że to znowu będzie, wiecie, pęknięte i rozsypane. Mm.
No ale na szczęście nie. Na szczęście przyszło jako tako, tylko musiałam opłacić tą opłatę celną, czy coś tam, tam było chyba około dziesięć złotych, czy jakoś tak. Mm, także na takiej zasadzie. I cóż jeszcze? Mm. Nie wiem, czy Wam mówiłam, czy też nie wspominałam, mamy małe kociaki, ale teraz gdzieś tam są, śpią, więc nie będę już ich wyciągała. U nas dużo się dzieje, słuchajcie. Dużo się dzieje, raz lepszego, raz gorszego. U mnie troszeczkę z treningami siadło, że tak powiem, ale waga i tak gdzieś tam spada. Cały czas jestem na tym, stosuję Easy Block, więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany tym suplementem, to piszcie do mnie w wiadomości prywatnej bądź na maila, macie podanego w opisie. Także, także tak. I co jeszcze? Pogoda, słuchajcie, raz taka, raz taka, więc miejmy nadzieję, że chociaż wczoraj wieczorem coś u nas padało, dzisiaj było chłodno, jak jechałam z pół godziny temu, teraz już widzę, że zaczyna się robić ciepło. Ja zabieram się za chwileczkę za drugie śniadanie. Tak mi się wydaje, że za drugie już się chyba zabiorę, albo jeszcze poogarniam co nieco w domu. Mm, także tak. Że jeżeli macie jakieś pytania do mnie, piszcie śmiało w komentarzu. Tak jak kiedy ostatnio pisałam z jedną z dziewczyn, bo ja też na tego YouTube'a, wiecie, przychodzi okres wakacyjny i to ja zauważyłam już z, z roku na rok, tak się dzieje, że przychodzi właśnie ten okres wakacyjny, lipiec, sierpień, to tak naprawdę na tym YouTubie jesteśmy mało. To znaczy osoby, które wrzucają, no to gdzieś tam są na tym YouTubie, ale oglądających, szczerze powiedziawszy, nie ma tylu, nawet u tych takich większych kanałów, na tych większych kanałach, szczerze powiedziawszy, nie ma aż tylu, jak przypuśćmy w innych okresach w roku. Ja sama też podczas takiego okresu wakacyjnego mniej zaglądam na różne kanały. Nie ukrywam też, że grono osób, do których zaglądam, zmniejszyło się. Też jest to spowodowane tym, że dane osoby po prostu przestały też wchodzić na mój kanał. Nie ma już takiej interakcji, więc stwierdziłam, że no, ja poświęcałam się, przypuśćmy, przez ileś filmików chodziłam, komentowałam na tyle, ile mogłam, ale ten ktoś nie odwzajemniał tego, więc myślę, że wiecie, jak na początku człowiek gdzieś tam zaczynał, to wszyscy byli taką jedną fajną rodziną i muszę powiedzieć, że naprawdę Było to piękne. Mam teraz swoich takich zaufanych, grono swoich takich zaufanych widzów, którym oczywiście serdecznie dziękuję za to, że są, a nie są tylko wtedy, kiedy jest rozdanie, a jak nie ma rozdania, to po prostu ich nie ma. Nie wszyscy z tych osób, które mnie tak regularnie oglądają, czy zaglądają do mnie regularnie, nie wszyscy mnie subskrybują, ale nie jest to dla mnie problemem, ponieważ widzę, że te osoby się udzielają, że one są aktywne, że są też na moim kanale. I właśnie ostatnio moje dziecko zapytało, czy robię rozdanie, bo miałam je robić, ale że u nas troszeczkę chorobowo wypadł ostatnie jakieś trzy tygodnie, to, to stwierdziłam, że wiecie, no jak mam coś zacząć i później się tego nie trzymać i przypuśćmy, nie wiem, za miesiąc komuś coś wysłać, no to stwierdziłam, że nie. Albo jeżeli dam radę, to po prostu to zrobię, a jeżeli nie, no to nie robię w danym momencie. Myślę, że na dniach coś, coś też takiego się pojawi, także no chciałabym wrócić, powiem Wam, też do takiego regularniejszego nagrywania, bo jak człowiek dłużej do Was nie mówi, to zapomina. Chciałabym też zrobić live'a, ale na YouTubie nie wiem, czy po prostu mi się uda. Na TikToku mam za mało osób, więc jeżeli chcecie, to możecie wbijać do mnie na TikToka. Tylko gapa zapomniałam, jak ja mam. Ale to najwyżej Wam w opisie pod filmikiem podam linka do mojego TikToka. Więc tam też chciałabym na przykład prowadzić live'y i myślę, że gdzieś tam może na dniach fajnie by było na Instagramie zrobić live'a. Mam jedną chętną, znaczy ja chętnych kilka mam dziewczyn, ale z Kamilą tak planowałyśmy, żeby właśnie gdzieś tam zrobić tego live'a i porozmawiać sobie po prostu o życiu, o pierdołach, o tym, co nas otacza, co się dzieje i, i, i tak dalej. Więc może, może się uda, ale to tak jak mówię, to też musi być, wiecie, czas w domu, musi być spokój, a nie, że ja przypuśćmy mm, odpalam live'a, a za pół godziny muszę gdzieś wyjść, muszę coś załatwić albo coś się dzieje, więc tak wiecie, mm, trzeba wszystko jakoś zgrać w czasie. Ja już, słuchajcie, nie przedłużam, mm, zmykam ogarniać, co mam ogarniać, a Wy możecie w komentarzu, jeżeli macie życzenie, napisać, co chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale, może coś kulinarnego, może jakichś produktów recenzji. Ja wiem, że jakiś czas temu prosiłam Was o to, abyście pisali, jakich produktów recenzji chcielibyście widzieć u mnie na kanale i to dalej jest, słuchajcie, do zrealizowania. Jeżeli oczywiście macie jakieś produkty, których na przykład nie jedliście, nie piliście, a chcielibyście, abym ja je przetestowała, to dajcie znać mi w komentarzu bądź gdzieś tam w wiadomości prywatnej i myślę, że uda się to jakoś teraz zorganizować. Także ja Wam życzę wszystkiego dobrego, udanego tygodnia. Mamy dzisiaj dopiero wtorek, także jeszcze do końca tygodnia troszeczkę zostało. Przede wszystkim dużo zdrowia, uśmiechu, pogody ducha i cóż, i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.